Króliczek Kiczek i wielkanocne jajka. Pewnego słonecznego poranka, tuż przed Wielkanocą, mały króliczek o imieniu Kiczek wędrował przez wiosenne łąki. Był bardzo zajęty. Miał tyle do zrobienia. Musiał przygotować wszystkie jajka, które potem trzeba było pomalować i ukryć w różnych zakątkach lasu. Dla dzieci, które przyjdą w ich poszukiwaniu już w Wielką Sobotę.
Kiczek uwielbiał tę tradycję, ale nigdy nie czuł się tak bardzo zmęczony jak w tym roku. Wędrując przez łąkę, nagle, niespodziewanie, z trawy wyskoczył złociutki kurczak. Na swoich łapkach miał żółte butki.
Króliczek pomyślał.
A, ciekawe stworzenie. Zapytam, kim jest i co tu robi.
Kiczek zbliżył się do kurczaczka, mówiąc: Witaj, kolego, jak masz na imię?
Jestem kurczaczek Pipi.
Pipi podbiegł do króliczka, wziął go za rękę i zaczął śpiewać.
Pi, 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 pisanki malowane. Pi, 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 palemki poplątane. Pi, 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 śpiewają zwierzęta. Pi, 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 radosne to święta.
To była świetna, radosna zabawa. Króliczek zmartwił się jednak, że jego pisanki są nadal niepomalowane, ale nie zdążył nic powiedzieć,
Bo z domku wybiegła mama małej istotki. W fartuszku w kropki. Kurka, która przetarła chusteczką swoje prawe oko, żeby lepiej zobaczyć, kto to przyszedł przed jej domek.
Jak masz na imię?
Zapytał króliczek.
Odparła Koko.
Koko! Kurka Koko zaprosiła ich na pyszny obiadek. To był bardzo przyjemnie i smacznie spędzony czas.
Króliczek trochę się martwił jego niepomalowanymi pisankami, ale postanowił razem ze swoimi przyjaciółmi trochę pospacerować. Spacerowali, wędrowali przez łąkę i nagle dostrzegli coś niezwykłego. W pobliżu, na małej polanie, stał piękny, biały baranek. Jego futerko było miękkie jak puch, a oczy błyszczały jak dwie malutkie gwiazdki.
Kurka, kurczaczek i króliczek zatrzymali się bardzo zaskoczeni, bo nigdy wcześniej nie widzieli takiego baranka.
Cześć! Jestem Kiczek, wielkanocny króliczek. A ty, kolego, jak masz na imię?
Z błyskiem w oku odparł, że
Bebe.
Jestem barankiem wielkanocnym, który pilnuje, żeby święta wielkanocne były pełne pokoju i radości.
Zajączek uśmiechnął się szeroko.
Ale co ty tutaj robisz na tej polanie? Przecież to trochę daleko od lasu.
Och, ja tu po prostu odpoczywam.
Wyjaśnił Bebe.
Wielkanoc to dla mnie czas, żeby przypomnieć wszystkim, jak ważna jest miłość, radość i pokój. Chciałbym, aby w tym czasie każdy miał uśmiech na twarzy. A ty, jak się masz, Kiczusiu?
Och, w tym wielkanocnym czasie mamy mnóstwo pracy do zrobienia. Z tymi wszystkimi jajkami trzeba je pomalować, a potem pochować.
Westchnął Kiczuś.
Ale wiesz co? Może mógłbyś mi pomóc? Chciałbym, żeby wszystkie moje jajka były jeszcze piękniejsze. Ale nie mam na to czasu, na malowanie ich wszystkich tak, jakbym chciał.
Baranek zamyślił się na chwilę, a potem powiedział z radością.
Chętnie ci pomogę, ale najpierw zaśpiewaj ze mną piosenkę.
Króliczek Kiczek mały, puchaty, spotkał baranka obok swej chaty. Jak masz na imię? Spytał kolegę. On z błyskiem wokół odparł, że Bebe. Bebe, bebe, pisanki malowane. Bebe, bebe, palemki poplątane. Bebe, bebe, śpiewają zwierzęta. Bebe, bebe, radosne to święta.
To była świetna piosenka. Doskonale się bawiłem.
Bardzo bym chciał, aby w tym czasie każdy miał uśmiech na twarzy.
Króliczek kiwnął głową i zrozumiał, że Bebe ma rację. Czasami to, co najważniejsze, to nie tylko piękno, ale radość, którą możemy podzielić się z innymi.
I tak wszyscy śpiewając ruszyli w stronę lasu, niosąc ze sobą uśmiech, radość i ciepło, które rozprzestrzeniało się w sercach wszystkich zwierzątek.
I choć króliczek wciąż miał pełne ręce pracy, to wiedział, że najpiękniejsza część Wielkanocy to właśnie dzielenie się miłością i radością z innymi.
A baranek Bebe, którego spotkał na polanie, przypomniał mu, że w tym świątecznym czasie warto nie tylko biegać i ukrywać jajka, ale także zatrzymać się i docenić to, co jest naprawdę ważne.
Kiczek, Bebe, Pipi i Koko wędrowali przez las, rozmawiając, śpiewając i śmiejąc się co niemiara.
Nagle, nie wiedząc kiedy, dotarli do miejsca, w którym leżały niepomalowane wielkanocne jajka króliczka. Kiedy Kiczuś je zobaczył, trochę się zmartwił.
Kiedy jego przyjaciele zobaczyli minę Kiczusia, powiedzieli:
Króliczku, czy to są twoje wielkanocne jajka, o których mówiłeś?
Tak, to te, powiedział smutno Kiczuś.
A może pomalujemy je wszyscy razem? Będzie świetna zabawa.
Odparli przyjaciele.
I zwierzątka wyciągnęły farby i pędzle. Zaczęło się wielkie malowanie.
W tym czasie nad łąką leciał bocian wspaniały. Zaciekawiony, co robią inne zwierzątka, przycupnął w trawie i schował się we mgle.
Widząc go, zwierzątka zapytały:
Kim jesteś i jak masz na imię?
Nazywam się Klekle. Co robicie ciekawego?
Malujemy wielkanocne jajka. Chcesz do nas dołączyć?
No pewnie będzie super zabawa.
Wszyscy bawili się wspaniale podczas wielkanocnego malowania, śpiewając przy tym radośnie.
Kle, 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 pisanki malowane. Kle, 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 palemki poplątane. Kle, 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 śpiewają zwierzęta. Kle, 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 radosne to święta, święta wielkanocne. Święta wielkanocne.